Dzień dobry, jest wtorek, nasze ostatnie przedświąteczne spotkanie. Ja nazywam się Jakub Dymek, po drugiej stronie ekranu i mikrofonu mój redakcyjny kolega
Robert Walenciak, dzień dobry.
Dzień dobry, Robercie, i dzień dobry Państwu w naszym cotygodniowym przeglądowym przeglądzie wydarzeń. Zaczniemy chyba od tego, co dziś rano przyniosły agencje prasowe, czyli faktu podsłuchiwania figur opozycyjnych, o tak to nazwę, przy użyciu izraelskiego oprogramowania szpiegowskiego Pegasus przez polskie służby. My o Pegasusie akurat wspominaliśmy bardzo, bardzo niedawno w jednym z naszych poprzednich spotkań. Zachęcamy do odsłuchania w kontekście tego, że Polska tak naprawdę utraciła już licencję na użytkowanie tego oprogramowania i dostawcy tej usługi, bo Pegasus nie jest jakąś taką czarną skrzynką, którą ktoś tutaj montuje w Polsce albo tym bardziej montuje komuś na telefonie, tylko jest oprogramowaniem, stracili do niego dostęp, dlatego że izraelskie Ministerstwo Obrony postanowiło ukrócić znacznie liczbę krajów, do których to oprogramowanie będzie udostępniane właśnie ze względu na jego olbrzymie możliwości podsłuchiwania dyskretnego i nieograniczonego figur związanych z opozycją, dziennikarzy, obrońców praw człowieka przez wiele niedemokratycznych państw na świecie. I zaraz oddam Ci głos. Ujawniono najpierw, że prawdopodobnie ofiarą takiego ataku przy użyciu Pegasusa była prokurator Ewa Wieczorek. Dziś zaś podano nazwisko adwokata, nie wiem jak jeszcze powiedzieć, ekspolityka Romana, bliskiego przyjaciela polityków Platformy Obywatelskiej Romana Giertycha. Co ty o tym, Robercie, myślisz?
Znaczy jeszcze może jedno zdanie. Pegasus zamienia zwyczajny iPhone w skrzynkę, która zbiera informacje, która jest mikrofonem, która jest kamerą, która jest wszystkim. Można grzebać w nim, można poznać wszystkie kontakty osoby inwigilowanej, więc jest znakomita. Ale ona służy, też miejmy świadomość, do walki z terrorystami. I po to zostało stworzone, i po to zostało Polakom udostępnione. No, trudno powiedzieć, by prokurator Wrzosek czy Roman Giertych to są terroryści. To są ewentualnie ludzie, którzy stoją na przeszkodzie, są zawadą dla PiS-u. I nic więcej. No i wobec nich takie rzeczy stosowano, to wiemy na pewno, że wobec nich, a wobec kogoś jeszcze innego to tego nie wiemy. I jeszcze dorzucę jedną informację istotną. Otóż szpiegowano Giertycha, AP, amerykańska agencja informuje, że 18 razy włamywano się do jego telefonu. Wtedy, kiedy on się kontaktował z Donaldem Tuskiem, kiedy się kontaktował z Radosławem Sikorskim, czyli wtedy, kiedy współpracował z ludźmi, z liderami opozycji.
I o to chyba w tym wszystkim chodziło. Czyli mamy sytuację taką, podaną już dosłownie na tacy przez amerykańskie media, że w Polsce rząd szpieguje opozycję. Czyli Watergate do kwadratu, do sześcianu, nie wiem jak to nazwać. Czyli coś, i teraz uśmiechnij się, czyli coś, o czym my wszyscy domyślaliśmy się i nie jest to dla nas zaskoczeniem, no ale teraz mamy to czarno na białym i mamy jakby Polskę. Widać, jak ta Polska, jak ten kraj wygląda. Ile tu w nim demokracji, a ile państwa policyjnego.
Wiesz, w Stanach Zjednoczonych wbrew konstytucyjnym zakazom szpiegowania obywateli własnego państwa robiono podobne rzeczy, więc to niestety nie jest domena Polski, nawet jak bardzo byśmy chcieli to wszystko zrzucić na naszą peryferyjną sytuację i jakiś brak demokratycznych tradycji. To niestety w moim przekonaniu jest tak, że jeżeli udostępni się służbom tak potężne narzędzia, to one prędzej czy później z nich skorzystają nielegalnie, quasi-legalnie, a czasami całkowicie niestety w zgodzie z prawem przeciwko politycznym przeciwnikom. Niestety w Stanach Zjednoczonych tajne, znaczy takie niejawne posiedzenia sądów, tak zwane FISA courts, również wydają zgody na podsłuchiwanie czy używanie narzędzi szpiegowskich. Nie przeciwko oczywiście ważnym politykom, bo to byłoby skandal, ale przeciwko ludziom, którzy z tymi politykami współpracują. Więc ja bym nie powiedział, że to jest polska specyfika, natomiast na pewno jest to nie mniej oburzające, bo nie chciałbym, żeby moja wypowiedź została odebrana jako swego rodzaju relatywizowanie tej sytuacji, czy przyznawanie jej stempla legalności. Moim zdaniem tutaj nie znam akt sprawy, ale jestem całkiem solidnie przekonany, że było to nielegalne lub było to nadużycie prawa z bardzo prostego powodu. To znaczy Robert Giertych nie jest poszukiwany w żadnej sprawie, gdzie należałoby prowadzić przeciwko niemu działania operacyjne. On się po prostu rzeczywiście nie stawia na jakieś wezwania do prokuratury i toczą się jakieś postępowania w związku z jego obsługą pewnych spółek, ale to nie jest jakby powód czy do działań, to był pretekst, ale to właśnie nie jest powód do działań operacyjnych przy użyciu aż tak inwazyjnego środka, jakim jest po prostu Pegasus, o którym ty powiedziałeś, że został tak naprawdę wymyślony jako narzędzie takiej najbardziej agresywnej, inwazyjnej, bezpośredniej inwigilacji przez wywiad czy kontrwywiad wojskowy.
No tak, ale to był pretekst.
No, a tutaj mamy,
Tak, no, chodziło, żeby walczyć z terrorystami, a walczy się z Giertychem. No, to jest przecież chore.
co gorsza chyba, jeśli tak, co gorsze, prawdopodobnie także, jeśli wierzyć tym informacjom sprzed 2 tygodni, prokuratorami RP, znaczy panią prokurator Ewą Wrzosek, która przecież, jak rozumiem, cały czas pełni swój urząd, jakby jest normalnie działającym w ramach, w strukturach państwa prokuratorem, no jest częścią.
<laughs> Czy prokuratora. No tak, ale to jej problem był taki, że prowadziła śledztwo w sprawie wyborów kopertowych, więc to się władzy nie podobało. Giertych obsługiwał duże przedsiębiorców, którzy nie podobali się władzy, z którymi władza miała na pieńku, więc w związku z tym od razu mu założono. Pretekst można zawsze znaleźć. Na tym cała zabawa polega, że znajdujemy pretekst, a nie jest o pretekst trudno i na podstawie tego banalnego pretekstu w sposób zupełnie legalny, proszę bardzo, przecież my zajmujemy, można tłumaczyć, my zajmujemy się inną sprawą, można człowieka włożyć w tak zwane okładki, jak to mówi się w służbach, i po prostu wiedzieć o nim wszystko, zbierać informacje, zbierać haki na niego, no i wiedzieć oczywiście, co robi opozycja, bo śledząc Giertycha, śledziło się również Tuska i Sikorskiego, prawda? Na tym rzecz polegała. Czyli w takim razie śledzono bezpośrednio przeciwników PiS-u i wiadomo było, o czym rozmawiają, co planują, co zamierzają przedsięwziąć. No, to dorzucę do tego jeszcze jeden element. Otóż też się ukazało, wczoraj się ukazała informacja dotycząca inwigilacji działaczy, aktywistów strajku kobiet, którzy jechali do Warszawy na strajk kobiet i zostali, 3 razy byli przez policję zatrzymywani pod byle jakim pretekstem. Wreszcie zawiezieni zostali do Piaseczna na posterunek policji. Tam spędzili 4 godziny i po tych 4 godzinach, kiedy już strajk zakończył się, zostali wypuszczeni. No to na Boga, to zaczyna, to przestaje być fajne po prostu. To przestaje być fajne, jeżeli i opozycja, i ruchy społeczne, wszystko, co się PiS-owi nie podoba, jest inwigilowane, bo nie takiego państwa chcemy, prawda?
To jest rzeczywiście coś, o czym my mogliśmy w jakimś wymiarze zapomnieć, to znaczy o tej olbrzymiej fascynacji Jarosława Kaczyńskiego służbami, o tym przekonaniu, że za pomocą działań operacyjnych można bardzo wiele załatwić i uzyskać, o tym, że w ogóle inwigilacja społeczeństwa jest konieczna i że kluczem do sprawnego rządzenia państwem są służby, ale także o tym przekonaniu, że zagrożenie polityczne czai się nawet na najniższym szczeblu i nie ma sprawy tak prozaicznej, tak banalnej, tak błahej, której nie dałoby się załatwić środkami bezpieczeństwa narodowego. Dlaczego mówię, że mogliśmy o tym zapomnieć? Bo PiS, wracając do władzy w roku 2015, wracał raczej na hasłach socjalnych, na hasłach przywrócenia sprawiedliwości społecznej, zmiany modelu gospodarczego i cała ta retoryka sanacji państwa przez właśnie zgarnięcie służb i narzędzi służb w silne ręce władzy odeszła wtedy na drugi albo i trzeci plan, choć wrócili rzeczywiście ci sami ludzie. Całe lata zajęło, jak myślę, opinii publicznej, żeby przypomnieć sobie o tym, co bardzo mocno tę partię i to środowisko polityczne w ogóle animuje, a jest to naprawdę chęć korzystania ze służb i ich uprawnień bardzo, bardzo szeroko.
No tylko jeszcze może ostatnie zdanie tytułem podsumowania. Karol Modzelewski mówił, że tak to się skończy, że PiS przychodzi do władzy z hasłami odzyskania godności, z hasłami socjalnymi, daje ludziom, którzy byli pogubieni i wypchnięci na margines w czasach rządów Platformy, gdzieś na bok, daje szansę na lepsze, bardziej godne życie, a to się wszystko skończy rządami policyjnymi, policyjną pałką i tak to niestety się kończy. Strajk kobiet był rozpędzany pałkami teleskopowymi, a opozycja jest szpiegowana środkami, które stosuje się wobec terrorystów. No, tak.
A z tymi terrorystami, wiesz, to jest temat na inną rozmowę, z tymi terrorystami to też bym nie przesadzał, jak wiem, jakby znając skuteczność w ostatnich latach w faktycznym rozpracowywaniu i czy infiltracji ugrupowań terrorystycznych, to powiedziałbym, że ten Pegasus do tego to się akurat nikomu nie przydał i paradoksalnie wyłącznie udało się dzięki niemu niszczyć, śledzić i prześladować opozycję czy niezależne media w wielu krajach. To dygresja, ale dziś i wczoraj i od kilku dni New York Times opublikuje dokumenty na temat tego, jak skuteczne były ataki przy użyciu dronów. I okazuje się, że były wcale nieskuteczne, to znaczy, że po prostu strzelano tymi rakietami, mówiąc już kolokwialnie, na oślep i bez przeprowadzenia faktycznej weryfikacji wywiadowczej tych celów, tylko z założeniem, że jak ustrzelimy jakieś afgańskie czy pasztuńskie wesele, to może przy okazji 40 trupów kobiet i dzieci znajdzie się też jeden terrorysta. Także ja tylko tutaj dlatego zawsze przestrzegam, żebyśmy nie nadużywali haseł walki z terroryzmem, bo to zawsze jest szczytniejszy cel na poziomie retoryki niż faktycznej implementacji tego rodzaju środków.
No tak.
Koniec dygresji, wracamy do Polski. Lex TVN, czyli sprawa w jakimś wymiarze podwójnej dezinformacji. Dezinformacji z jednej strony obozu rządowego, który przekonuje, że tu ani trochę nie chodzi o telewizję TVN i w ogóle ta legislacja nie ma nic wspólnego z działalnością koncernu Discovery w Polsce, co jak wiemy jest łgarstwem. I z drugiej strony dezinformacją opozycji, która próbuje przekonać swoich wyborców i opinię publiczną, że z kolei Ta ustawa służy wyłącznie temu, żeby nie tylko znacjonalizować, tylko żeby od jutra w faktach TVN gloryfikowany był Jarosław Kaczyński na wzór Kim Jong-ila i żeby żadne wolne media w Polsce nie mogły przetrwać. Jedni i drudzy nie mówią do końca prawdy, ale chciałbym oddać tobie głos i zapytać się, jak ty patrzysz na sprawę Lex TVN i także czy rozpatrujesz ją w kontekście relacji międzynarodowych z Amerykanami.
To jest 3 pytania w jednym od razu.
Wiem, dlatego zostawiłem ci otwarty mikrofon.
<laughs> Więc może zacznę od rzeczy najbardziej banalnej. No oczywiście jest to pretekst. To jest pretekst. Oczywiście sama idea takiej ustawy jest jak najbardziej słuszna. Taka ustawa powinna funkcjonować i powinna działać. No ale ona jest w takim nieszczęśliwym momencie wrzucona i w takim nieszczęśliwym kontekście, że oczywiste, że chodzi tutaj tylko o TVN. Powtórzę, przypomnę jeszcze, chodzi po prostu o to, żeby w Polsce nie mogły funkcjonować, żeby mogły funkcjonować tylko takie media, których właścicielem są firmy pochodzące z europejskiego obszaru gospodarczego, czyli z Unii Europejskiej plus Islandii, Norwegii i bodajże Liechtensteinu. Więc to jest okej, no to jest słuszne. No dlaczego ma funkcjonować firma pochodząca, nie wiem, z obszaru Kazachstanu na przykład, już nie powiem Rosji, czy Korei Północnej, Chin, czy jakiegoś innego państwa. No to jest okej. Tylko że no, miejmy jakby świadomość tego. Przecież tu chodzi o to, żeby TVN postawić pod ścianą, znaczy kierownictwo Discovery postawić pod ścianą i zmusić ich, by odsprzedali część udziałów w firmie. I tutaj mówił to wcześniej Marek Suski, jakiemuś polskiemu biznesmenowi, zaprzyjaźnionemu z PiS-em oczywiście. No i chodzi o to, żeby wstawić nogę, też o tym już mówił swego czasu Marek Suski, który pilotuje tę ustawę, żeby włożyć nogę w drzwi, żeby mieć wpływ na zarząd TVN-u, no i wpływ na program TVN-u, bo przecież o to chodzi. Taki jest plan. Czy ten plan się powiedzie? No moim zdaniem szanse na sukces tego planu są absolutnie niewielkie. No chyba że Discovery dojdzie do wniosku, że warto zarobić na frajerach, wystawi cenę za ten kawałek TVN-u tak gigantyczną, jaką nigdy by nie wzięli. No i skasują pieniądze i zajmą się innymi biznesami. To jest też możliwe, ale nie sądzę. Sądzę, że jednak oni sobie obliczają, że wpływ, jaki mają tutaj dzięki takiej stacji jest tak ważny, że jej nie oddadzą. A jak nie chcą oddać, to nie oddadzą. No po prostu. <laughs> Jest tyle sposobów, tyle możliwości na to, żeby stacji nie oddać, że PiS tutaj wali głową w mur.
I tyle.
Co do tego ja nie jestem przekonany, ale ja wobec tego naświetlę ten drugi wątek, o którym wspomniałem w swoim pytaniu, czyli tak, czyli polsko-amerykański, bo ja od kilku miesięcy, jeśli nie lat, powtarzam, że Amerykanie nigdy nie pozwolili na siłową renacjonalizację amerykańskiego przedsiębiorstwa działającego poza granicami i gdyby tym razem miało się tak stać, no to ja oczywiście wycofam się ze swoich słów i przeproszę, ale także byłby to precedens, do którego nie doszło od przynajmniej półwiecza.
Polsko-amerykański. Mhm.
My nie pamiętamy trochę o tym, ale takie sprawy jak sankcje imienia Magnickiego i wiele innych sankcji wymierzonych przeciwko Rosji miały swój początek nie w tym, że jest to państwo tam niedemokratyczne, czy państwo, w którym morduje się dziennikarzy na zlecenie, tylko właśnie dlatego, że Rosjanie siłowo wymuszali na amerykańskich inwestorach po prostu zrzeczenie się udziałów w bardzo dochodowych sektorach rosyjskiego rynku. To nie brak demokracji sprowokował pierwszą rundę sankcji i radykalne ochłodzenie stosunków amerykańsko-rosyjskich w minionej dekadzie. Ba, pytanie nawet, czy Krym był aż tak znaczący do tych stosunków, jak właśnie posunięcia wymierzone przeciwko amerykańskim inwestorom. Oczywiście wiemy, że jest 2021 rok, a nie 2014. Wiemy, że sytuacja się zmienia i dziś najważniejsze dla Amerykanów są Chiny, więc jakiekolwiek posunięcia rządu w Polsce mogą wydawać się drugo- albo i trzeciorzędne, ale dotychczas cała amerykańska tradycja myśli o polityce zagranicznej, o kształcie globalnego handlu, liberalizmu, instytucji międzynarodowych. Było to wszystko zbudowane na tym, że jednak interesy i udziały inwestorów po prostu muszą być nienaruszalne i prawo własności, czy to się komuś podoba, czy nam z lewicowej perspektywy częściej się nie podoba, ale musi być po prostu święte i prawo umów nie może zostać naruszone, tym bardziej za pomocą legislacji działającej wstecz, a tutaj mielibyśmy do czynienia z czymś podobnym. Więc Andrzej Duda, to też kiedyś powiedziałem on the record, więc powtórzę i tutaj, Andrzej Duda nie może liczyć na żadną karierę międzynarodową czy w międzynarodowych instytucjach, jeżeli podpisze w przeciągu zaledwie roku dwie ustawy, przeciwko którym tak mocno Amerykanie protestowali. To jest bardzo potrzebna nowelizację KPC, którą podpisano latem tego roku i teraz tak zwany Lex TVN, bo to by oznaczało, że tak naprawdę będzie on z perspektywy Amerykanów politykiem spalonym. A tego chyba, jak się wydaje, Andrzej Duda nie chce.
Nie wiem, czy nie chce, nie wiem, kogo on się bardziej boi. Czy boi się Ameryki, która daleko, czy boi się Jarosława, który blisko. Wydaje mi się jednak, że bardziej boi się Jarosława niż Ameryki. Taka jest moja opinia, więc na Dudę w walce o niezależność mediów bym po prostu nie liczył.
To jest w moim przekonaniu po prostu funkcjonariusz PiS-u i zrobi to, co PiS będzie mu, co szef PiS-u, czyli Jarosław Kaczyński, mu poleci. Tak to oceniam. Natomiast jeszcze jest jedna rzecz dosyć warta zauważenia. Otóż zwróć uwagę, wszyscy o tym zresztą mówią, więc nie jest żadna sensacja. W tym samym czasie, kiedy przyjmowano Lex TVN na Kremlu, Kreml przedstawiał światu swoje żądania dotyczące Europy Środkowej. Między innymi tam było to, że Polska ma być krajem drugiej kategorii. W Polsce nie może być żołnierzy amerykańskich ani tego wszystkiego. Co więcej, wszyscy, jakiekolwiek obce wojska mogą do Polski tylko być, mogą przyjeżdżać tylko za zgodą Rosji. Czyli no takie mocne żądanie przekształcenia Polski z państwa związanego z Zachodem do państwo kondominium, które by było współzależne od Rosji. Mówię tylko o Polsce, nie mówię o Ukrainie, o Gruzji, bo to jest już inna historia. Oczywiście wydaje mi się, znaczy jestem przekonany, że to jest po prostu część pakietu, który rzuca Putin na stół, pakietu dotyczącego przyszłych stosunków Rosja-Stany Zjednoczone w kontekście Chin, bo przecież Joe Biden szuka sojuszników w antychińskiej koalicji, którą buduje i tak otacza Chiny tym koralikiem nowych swoich sojuszników, amerykańskich sojuszników. No ale fakt pozostaje faktem, że no, to ta koordynacja zegarków, tak bym to nazwał, jest dla mnie no, zastanawiająca i nie powiedziałbym, że jest przypadkowa. Znaczy, trudno byłoby mi uznać, że był to czysty przypadek, że Lex TVN akurat w tym momencie nastąpiło, czyli Lex TVN, który ma zohydzić Polskę w oczach Amerykanów, w oczach decydentów amerykańskich.
Dobrze, musisz to moim zdaniem, mówię bez ironii, przepraszam, musisz to rozwinąć w tekście jeszcze moim zdaniem, bo mamy mało czasu, a sądzę, że jest to wątek wart głębszego wyjaśnienia dla naszych słuchaczy i słuchaczek w dniu dzisiejszym, a wiem, że jeszcze przed końcem naszego dzisiejszego spotkania będziemy się musieli błyskawicznie odnieść do nowego programu, czy zaleceń, czy założeń do programu przedmiotu szkolnego nazwanego Historia i Teraźniejszość, choć pewnie ty nazwałbyś go propagandą i pomóż mi, tak? Propaganda i...
I co jeszcze?
No nie, no liczyłem, że jako <laughs> człowiek żywo zainteresowany tym, czego będą musiały się twoje dzieci uczyć w szkołach,
Moje już na szczęście nie.
masz jakąś celną ripostę, ale bez już przedłużania tego anegdotycznego wstępu.
<laughs> Tak, no to jest pomysł.
O co chodzi?
3 razy w tygodniu dzieci będą miały nowy program, który będzie dawnym WOS-em plus historią. I tam będą się musiały uczyć między innymi o katastrofie smoleńskiej, o żołnierzach wyklętych, uczyć się niezłomności i całej tej pisowskiej propagandy, która leje nam się z TVP Info. I teraz oczywiście pytanie, na ile to będzie skuteczne i na ile to będzie mądre. No moim zdaniem to będzie skuteczne znaczy ogólnie nie będzie to skuteczne. Młodzież to wyśmieje, tak jak wyśmiewa obecnie lekcje religii, ale trafi się w którymś z liceów czy którymś z technikum jakiś pasjonat, jakiś szaleniec, jeszcze pisowski w dodatku, i on będzie ludzi gnębił i będzie im wymuszał, będzie próbował hodować młodych, młodych pisowców. No to jest pomysł na życie. Nie wychowajmy sobie młodych ludzi, tak jak komuniści hodowali sobie młodych komunistów, faszyści sobie hodowali młodych faszystów, tak teraz pisowcy chcą sobie hodować młodych pisowców.
Chciałbym z tego miejsca.
No tak do tego to się wszystko sprowadza i wpychać im do głowy te wszystkie pisowskie prawdy, kiedy skończył się komunizm, postkomunizm, czerwony, różowy, afera smoleńska i te wszystkie inne rzeczy, w które oni wierzą, a rozsądny człowiek oczywiście puka się, słuchając to wszystko, puka się w czoło. No teraz dzieci nasze będą musiały tego się uczyć.
Jakie nasze? Uspokój się, ja mam 33 lata. Chciałbym z tego miejsca pozdrowić moją wychowawczynię z pierwszej klasy liceum, która walcząc z komunizmem pod postacią skarpetek z Che Guevarą i Discmanów, mocno jednak myślę, że dużą część ówczesnej naszej licealnej młodzieży przekabaciła na czerwoną stronę i myślę, że wielu lewicowców wychowała, zwalczając Discmany i skarpetki z Che Guevarą za pomocą piosenek o papieżu i promocji polskiego harcerstwa. Polska lewica na pewno coś jej w tym aspekcie zawdzięcza. I to powiedziawszy z myślą o programie jak Historia i teraźniejszość. Lub wymyśliłem już skrót PIN, propaganda i nabożeństwo. Żegnam się z Państwem, Jakub Dymek, Robert Walenciak.
No i dobrych świąt życzymy przy okazji. Dobrych, tak żeby białe było białe, czarne czarne. No o to chodzi. O nic więcej.
A czerwone, czerwone.
A czerwone czerwone.
Dziękuję Ci, Robercie, okolicznościowym, świątecznym krawacie. Do usłyszenia, drodzy Państwo, po świętach. Zachęcamy do lektury przeglądu, jak co tydzień w kioskach. Nareszcie jakieś większe moje teksty są też w święta i w Sylwestra, więc tym bardziej gorąco zachęcam.
Brawo.
Dobrego dnia.
Dziękujemy, do widzenia.